Dzień doberek, to znowu ja i kolejna reakcja na polską muzykę. Obiecałam Wam kiedyś, że wrócę do tego wykonawcy, że będzie więcej jego piosenek, jego utworów, bo Wy mnie bardzo o to prosiliście. Naprawdę jest mnóstwo komentarzy odnośnie tej piosenki zwłaszcza, więc dzisiaj słucham Szpaku, Jeździec bez głowy. Powiem szczerze, jestem bardzo zaintrygowana, bo odnośnie tej piosenki pisaliście mi wszędzie, naprawdę wszędzie. Na YouTubie pojawiło się mnóstwo komentarzy, żebym posłuchała Jeździec bez głowy, Jeździec bez głowy, Szpaku, Jeździec bez głowy. Na Telegramie wypisywaliście mi, żebym posłuchała tej piosenki, na Insta nawet. No, więc obiecałam, słuchamy dzisiaj Jeździec bez głowy. Zaczynamy. Gugu.
Będę jeździec bez głowy, kiedy wszędzie zawody. Nawet werter nie dogoni.
Byłem fenomenem i absurdem raz, chłodna głowa raz.
Jak zawsze, połowę nie rozumiem na samym początku. Muszę się skupić. Jeszcze raz. Ta piosenka powstała, zanim on schudł.
Będę jeździec bez głowy, kiedy wszędzie zawody. Nawet werter nie dogoni.
Byłem fenomenem i absurdem raz, chłodna głowa raz, gorąca woda, 2K18 moim rokiem był.
Ruszyłem trasę i przestałem pić.
Tam każdy
2018 był jego rokiem, znaczy się, że był super popularny, był na fali, tak?
raz gorąca woda, 2K18 moim rokiem był.
Ruszyłem trasę i przestałem pić.
Tam każdy krzyczał moją ksywę, trochę to dziwne, ale w sumie żyję w końcu. W końcu kapie z nieba ta jebana forsa. W końcu mama w Polsce i my wszyscy obiad. Ona mi mówi, zachowujesz się co najmniej dziwnie, Mati. Może te baty, może te czasy, chude jak patyk. Ja latam po lekarzach, ciągle myślę, że umieram, gdzie zaczynam od mierzenia ciśnienia. Kuma
O, ale flow!
chude jak patyk, ja latam po lekarzach, ciągle myślę, że umieram, gdzie zaczynam od mierzenia ciśnienia. Kumasz, palec na pulsie, jak na spuście, z klamą przy głowie. W głowie cover, jesteś Bogiem, za kurtyną spowiek, bo i przestaję czuć wszystko, wszystko dosłownie przez psychotropy, które biorę. W międzyczasie jestem piniatą dla cioty przed monitorem. I znowu wracam do picia, co mnie jeszcze bardziej zakopie. Jeśli żyć, to dla ciebie, a nie pić, spać na glebie.
Słyszałam tam coś o mamie, że w końcu mama z nim jest w Polsce, mieszka w Polsce i w końcu razem jedzą obiad przy stole i że on brał jakieś leki, tak, jakieś...
Jeśli żyć, to dla ciebie. Psychotropy, które biorę, czuć wszystko, wszystko dosłownie przez psychotropy, które biorę.
O! Przez psychotropy, które on brał. Czyli dobra, z tego co zrozumiałam, on miał jakieś problemy zdrowotne, ale chyba te problemy zdrowotne pojawiły się przez psychotropy, które on brał. On myślał, że on umiera. Cały czas robił jakieś badania. O to chodzi, czy źle coś zrozumiałam? No dobra, zobaczymy.
Czuć wszystko, wszystko dosłownie przez psychotropy, które biorę. W międzyczasie jestem piniatą dla cioty przed monitorem. I znowu wracam do picia, co mnie jeszcze bardziej zakopie. Jeśli żyć, to dla ciebie, a nie pić, spać na glebie. Za głowę mogłem wyrok brać za ciebie, a zostałem bez niej. Mój Charon czeka nad brzegiem. Nie przeproszę nigdy za to, że w lesie rąk się zagubił lew. Giną konie w moim mieście, w piachu całe serce. Kościotrupy zjeść mnie chcą. Nie przeproszę nigdy za to, że w lesie rąk się zagubił lew. Giną konie w moim mieście, w piachu całe serce.
Creepy.
Kościotrupy zjeść mnie chcą. Robię gugu, robią ze mnie węża. Do oplucia simpy jest kolejka. Szydzą ze mnie z lewej, no i szydzą z prawej, ale będzie trzeba, to im damy radę. Nienawidzę siebie i się brzydzę sobą. Się nie dziwię, że odrzucam swą osobą. Ale udowodnię, że się mylą wszyscy, kurwa, daję słowo. Pierwszy raz pada głowa przed atypowym samobójstwo taty. Kręcę klip z Frostim, nowe skoki, nowe szoki, traumy. Gram koncerty, opór wyjebany. Wbijam do Malika Montany na backstage, jest ze mną ciężko i nie.
Okej.
Pierwszy raz pada głowa przed atypowym samobójstwo taty. Kręcę klip z Frostim,
Co to znaczy? <clears throat>
no wszyscy, kurwa, daję słowo. Pierwszy raz pada głowa przed atypowym,
Pierwszy raz pada głowa przed atypowym? Ja nie rozumiem.
ale udowodnię, że się mylą wszyscy, kurwa, daję słowo. Pierwszy raz pada głowa przed atypowym samobójstwo taty. Kręcę klip z Frostim, nowe skoki, nowe szoki, traumy. Gram koncerty, opór wyjebany. Wbijam do Malika Montany na backstage, jest ze mną ciężko i nie wiem, gdzie jestem. Dziękuję, kurwa, że nikt mnie nie nagrał wtedy, że nie lata w necie mój upadek mierny. Pomogliśmy
Coś się stało na koncercie? I on się cieszy, że nikt go nie nagrał wtedy. Co się stało tam na tym koncercie? Dajcie znać w komentarzach. On był na backstage'ach Malika Montana. Nie podoba mi się Malik Montana jakby co. Ale co się tam wtedy stało?
gdzie jestem. Dziękuję, kurwa, że nikt mnie nie nagrał wtedy, że nie lata w necie mój upadek mierny. Pomogliśmy ludziom tylu, że nie wierzę, a sam sobie pomóc nie potrafię, nie wiem. Czekaj na mnie w niebie, rozpierdolę tylko i tam zaraz będę. Umrę pewnie przed 30, tak śpiewałem u Białasa, bo zaplanowałem śmierć, chciałem uciec stąd jak tata. Nie przeproszę
Czy jego ojciec popełnił samobójstwo? Dobra, poczekajcie, chyba puzzle mi się w głowie poukładały. Co się stało w jego życiu, przez co on zaczął chlać, nie? Zaczął pić. To się stało przez to, że jego tata popełnił samobójstwo? Okej, musiałabym sobie coś poczytać na ten temat.
Zaplanowałem śmierć, chciałem uciec stąd jak tata.
Zaplanowałam śmierć. No to, no jak inaczej można zaplanować śmierć?
Łasa, bo zaplanowałem śmierć, chciałem uciec stąd jak tata.
Nie przeproszę nigdy za to, że w lesie rąk się zagubił lew. Giną konie w moim mieście, w piachu całe serce.
Kościotrupy zjeść mnie chcą.
Nie przeproszę nigdy za to, że w lesie rąk się zagubił lew. Giną konie w moim mieście, w piachu całe serce.
Kościotrupy zjeść mnie chcą.
No. Tamte róże z autobusu, nie? Okej. Okej. Dom dla zmyślonych przyjaciół pana Mateusza. Szpaku ma na imię Mateusz, prawda? Ciekawa nazwa, bardzo mi się podoba ta nazwa. No cóż, czy dodam do swojej playlisty? Słuchajcie, tak, tak, dodam. Musiałabym tego posłuchać raz jeszcze, jak zawsze poczytać tekst, żeby do końca zrozumieć, co... Nigdy nie zrozumiem do końca tego oczywiście, ale żeby zrozumieć, co miał na myśli Mateusz, jeśli ma na imię Mateusz, czyli Szpaku, nie? Z tego, co zrozumiałam, to ten utwór Jeździec bez głowy, znaczy się tytuł, nie? Jeździec bez głowy, nawiązuje do postaci literackiej. I wydaje mi się, że to jest metafora takiej wewnętrznej walki, utraty kontroli. Mówił też o Charonie, o kościotrupach. A Charon to jest przewoźnik dusz. I to jest taka metafora chyba, motyw śmierci. Wydaje mi się, że ten utwór, ten Jeździec bez głowy jest bardzo osobistym utworem, w którym Szpaku dzieli się takim mrokiem i taką swoją właśnie tą wewnętrzną walką. Nie? Ja widzę wyraźnie też ten kontrast. Kontrast między tym, co się dzieje na zewnątrz, sukces, tak, sława, bo śpiewał o tych koncertach i o tym, że pieniądze się sypią, po prostu forsa się sypie z nieba. A z drugiej strony jest właśnie ten kontrast między tym, co w środku, czyli to takie cierpienie i ta samotność. Ten utwór otwiera rozmowę, słuchajcie, o zdrowiu psychicznym.
O tym bólu i o tym, co zostaje, gdy tracimy kontrolę. On tam jeszcze mówił, że raz chłodna głowa, raz gorąca woda, coś w tym stylu. Czy to właśnie świadczy o tym, że miał takie zmienne stany emocjonalne, takie huśtawki, spokój, chaos, równowaga i rozpacz, nie? Jakby się huśtamy. No bardzo ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe, ale to samobójstwo mnie interesuje. Kiedy on powiedział, że zostałem bez niej, planowałem śmierć. No przecież jak inaczej można zaplanować śmierć? Chodzi o samobójstwo, prawda? Czekam na wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawa, co się stało z jego ojcem i co takiego w ogóle Szpaku przeżył na tamtym koncercie. Że mówił, że dzięki, że mnie nikt nie nagrał i że nie ma tego teraz w necie, nie ma tego w sieci. Dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa. Dziękuję serdecznie za podrzucenie kolejnej zarąbistej piosenki, którą na pewno dodam do swojej playlisty. Pamiętajcie, proszę Was, o tym, że YouTube blokuje niektóre moje reakcje i nie znajdziecie ich tutaj. Natomiast zapraszam Was na Telegram, tam jest ich trochę więcej. I jakbyście chcieli, to możecie też mnie wesprzeć, postawić kawusie i pomóc w rozwoju kanału. Będę bardzo wdzięczna. Dajcie znać w komentarzach, czego jeszcze muszę posłuchać.